Halo, przywitaj się.
Aha, dzień dobry.
No, ty zawsze musisz się witać pierwszy, ja się dopiero witam drugi. Nocz, siema.
Siema.
Nocz powiedziałem.
Nocz siema.
<laughs> Nocz siema, nocz mówi siema.
No, nocz ja.
Czekaj, gdzie ten dirt jest? No, zmiany, jakie zmiany? Są pochodnie. No, są pochodnie.
Już chciałem się rzucić w przepaść, to miałem 5 staków kobli.
<laughs> No właśnie, mamy dużo kobla i będziemy robić dzisiaj mob grindera. Przynajmniej, no tak, dzisiaj. Dzisiaj w sensie, że dzisiaj nagramy, jak to robimy, a kiedy tam.
A skończymy pewno w następnym odcinku.
W następnym, żeby to był tylko następny. Czekaj. Gdzie ten dirt jest? Jest. Oho. Muszę to wszystko wywalić.
Jestem wesoły Romek.
Mam na przedmieściu domek. O, o Jezus, no głupia myszka zaczęła w ogóle.
<clears throat>
Co?
Nie, przed chwilą zjadłem spleśniały chleb.
No, to bardzo ciekawe.
To było bardzo pyszne. <laughs>
Dobra, myślę, że tyle wystarczy, żeby trawa przeszła do góry. To co, na początek taką pierwszym questem na dziś. Ja myślałem, żeby zbudować takie platformy, bo ile tam mamy tego dirtu? 6 mamy dirtu, no to za dużo. To zbudować takie platformy, powiedzmy 5 na 5 plus taka jakby, tak jak tu na schodkach, taka granica, żeby tam drzewka sadzić. Bo jedno drzewko to troszeczkę mało. Tylko teraz tutaj, na tym poziomie myślę, bo w ogóle jaki to jest, bo ja nigdy nie patrzę na Skyblocku F3, jesteśmy na 60. Dokładnie na 60. Dobra, to w którą stronę budować drzewka?
Tam, tu gdzie właśnie mam zamiar skoczyć, ale nie skoczę, bo za dużo. Tak, idę wsadzić tego kobla do skrzyni, bo...
Zmieści ci się?
Trzeba zmieścić się.
Ten cobblestone.
Skrzyni.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Zmieści. Zmieściło się.
To jest
<gasps> Żarcia nie mam. Muszę jeszcze odłożyć kilofy, bo czemu miałbym je zmarnować?
pięć, o, czekaj, czekaj, czekaj. Ten, kreska, raz, dwa, trzy, cztery. O, właśnie.
Bye bye.
Pięć.
Hello. O, i znowu?
Granica, przerwa.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ej, zamarzysz to i to, nie? Kto Jane daje, no.
Ale co?
Raz.
TP Manatiker Oli 99. Hell yeah, hello, znaczy hello.
<laughs> Dwa. I trzy.
Zamarzesz to imię, co się próbowało wejść, nie?
Co?
Zamarzesz to imię, co przed chwilą chciało wejść, ale wyszło.
Wyjść.
Nie, nie będzie jego na filmiku.
Ja nie włączę czatu po prostu i problem z głowy.
Jak nie włączysz czatu? A? Masz wyłączony?
No nie, jak nie nacisnę ty, jak nie nacisnę ty, to nie będzie widać, tak? Czekaj, raz, dwa.
A będzie widać, no przecież nagrywasz jak tego, jak on wchodzi, jak wychodzi.
Kto wszedł?
No przed chwilą wszedł task 0.
A nie, to już za późno. Zobaczyli. Raz, dwa, trzy, cztery.
Zrobisz cenzurę, zrobisz tit.
Tit na obrazku, nie? Mądre, bardzo mądre.
No nie, ale dźwięk zamienisz. Na sekundę.
Chyba obraz z rozmarzę.
Ale dźwięk, bo powiedziałem też nazwę. <laughs> Lol.
Dwa, jeden.
My o tym gadamy fajnie.
Raz, dwa. Czemu fajnie?
A, tam nudzi mi się.
Co zrobiłeś? Spoko, za chwilę będziemy budować, na razie się będziesz nudził. Aha. <laughs>
<laughs> Tak blisko.